Spółdzielnia powstała w 2010 roku. Było zapotrzebowanie na tego typu spółdzielnię. Po rozmowie z burmistrzem właśnie doszliśmy do wniosku, że jest mało takich barów mlecznych w Józefowie i dlatego poczyniliśmy kroki na stworzenie tej spółdzielni. Zainteresowanie naszymi usługami jest bardzo duże. Duża ilość ludzi przychodzi, chwali i po prostu tym się szczycimy. No wszystkie dziedziny działalności naszej to jest 8-9 pozycji, czym się zajmujemy. Prowadzenie pierogarni, sprzątaniem biblioteki miejskiej, utrzymanie porządku na terenie miasta i gminy, prowadzenie mieszkań chronionych, schroniskiem dla zwierząt, usługi krawieckie i dorabianie kluczy. Czujemy się na rynku bardzo potrzebni. To nas po prostu zmobilizuje, jak przychodzą ludzie i chwalą, opisują w gazetach i w ogóle mamy miłe, miłe po prostu nieraz zdania ze względu na nasz prowadzony bar, nie tylko przez instytucje, ale i przez ludność, która nas odwiedza w Józefowie z innych zakątków kraju, słynne nasze pierożki. W zeszłym roku dostaliśmy także dofinansowanie, złożyliśmy papiery, to stworzyliśmy także miejsce pracy i zrobiliśmy połowę sukcesu, połowę remontu baru. No, przyszłość spółdzielni wydaje mi się być dobra, ze względu nawet na otrzymany ten certyfikat i znak jakości, bo coraz większe zainteresowanie budzi inne gminy, jak to w Józefowie jest po prostu Że taka spółdzielnia tak sobie daje radę, a w innych gminach nie ma. I tu biorą, tak jak mówię, przykład inni wójtowie, burmistrzowie, a my po prostu idziemy, nie stajemy w miejscu, tylko mamy dalsze rozbudowę baru, dalsze chcemy stworzyć miejsca pracy i dopinać ten guzik jeszcze tę jedną cyferkę wyżej.
Stworzenie spółdzielni odmieniło życie wielu osób. Stworzyło to nam lepsze warunki życia, lepszy standard. Mamy cel, który dzięki wykonywanej pracy możemy również rozwijać się dzięki szkoleniu i doradztwu, a także przebywać wśród osób pozytywnie nastawionych do życia i otwartych, z którymi na co dzień pracujemy.
Dzięki pracy w spółdzielni socjalnej moje życie w znacznym stopniu zmieniło się na lepsze. Obecnie pracuję w formie telepracy dla Urzędu Miejskiego w Józefowie, aktualizując stronę Urzędu i Gminy Józefów, Biuletyn Informacji Publicznej oraz aplikację mobilną. Moja niepełnosprawność w obecnej chwili absolutnie nie przeszkadza mi w realizacji swoich pasji, zainteresowań, jak również pracy zawodowej.
Gmina Józefów jest kolebką ekonomii społecznej w Polsce. Mamy najwięcej spółdzielni socjalnych. W tej chwili funkcjonuje 9 spółdzielni socjalnych, w których zostało stworzone 170 miejsc pracy. Są to głównie miejsca pracy dla osób niepełnosprawnych. I Spółdzielnia Socjalna Fundusz Aktywizacji Niepełnosprawnych powstała jako druga na terenie naszej gminy w 2010 roku. Ona również daje bardzo potrzebne usługi dla naszych mieszkańców. My na naszej gminie stworzyliśmy ogromną paletę usług dla naszych mieszkańców. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie było tych 9 spółdzielni socjalnych, bo każda z tych spółdzielni socjalnych proponuje inne usługi.